Dzień dobry.
Good morning.
It's very good to be with you today.
Bardzo się cieszę, że mogę być dzisiaj tutaj z wami.
My wife Leslie and I, along with our friend Michelle, count it a privilege to be here.
Razem z moją żoną Leslie i z naszą przyjaciółką Michelle uważamy to za przywilej, że możemy tutaj być wśród was.
We, we were with you last week as you began this sermon series looking at family life.
Zaczniemy, rozmawialiśmy też w zeszłym tygodniu o tym, o czym zaczęliście, ro- życie rodzinne i chcemy kontynuować.
And in Poland, this house, this, this church feels like our home.
A w Polsce właśnie ten kościół wydaje się być jak nasz dom.
So uh, it is good to be back again with you.
Więc cieszymy się, że możemy być tutaj razem z wami.
Perhaps you don't know that Leslie and I have been married for almost thirty-three years, forty-three years.
Razem, razem z Leslie jesteśmy małżeństwem od ponad trzydziestu trzech lat, czterdziestu trzech lat.
And we, yeah, we've been blessed with two married children and, and four grandkids.
Zostaliśmy ubłogosławieni dwójką dzieci, i którzy mają swoje żony czy małżonki i mamy czworo wnuków.
And you can see that three of the children are about the same age.
I jak spojrzycie na to zdjęcie, można zobaczyć, że trójka z tych dzieci jest prawie w tym samym wieku.
As a matter of fact, they are the same age.
A tak naprawdę mają tyle samo lat.
The boys are twins,
Chłopcy są bliźniakami,
and the little girl is their cousin. They were born within a few weeks of each other.
a dziewczynka jest ich kuzynką i urodzili się tylko kilka tygodni, w odstępie kilku tygodni.
When they first came, it was a very, very busy time having three babies all at once.
I kiedy pojawili się na świecie, możecie sobie wyobrazić, że to był bardzo, bardzo zajęty czas.
This is, this is what they looked like when they were one year old.
Tak wyglądali, jak mieli roczek.
It was very hard to keep up with them,
I bardzo trudno było za nimi nadążyć.
particularly once they began to walk,
Szczególnie jak zaczęły chodzić,
'cause they could run very fast.
bo bardzo szybko biegały.
And if you left three children the same age like that alone for a little while, they would get into all sorts of mischief.
I kiedy choć na chwilę trójkę takich dzieciaczków zostawimy samych, to na pewno <laughs> narozrabiają strasznie.
Those of you who are adults with children know that if you just turn your back for just a minute, they're into all sorts of mischief.
Zapewne wszyscy ci, którzy mają dzieci, wiemy, że jak odwrócimy się choć na chwileczkę, to już coś jest tam przeskrobane z tyłu.
For example, I know of a little girl named Annie who was three years old,
Znam taką małą dziewczynkę, Annie, która ma trzy latka
and she wanted to draw a picture for her parents.
i chciała namalować obrazek dla swoich rodziców.
And so she's thinking, what should I use? Should I use a pen? Should I use paint?
No i tak się zastanawiała, co wybrać, może farby, może pastele, może Kredki.
She eventually Found a, she eventually found a pen with permanent ink.
Znalazła takiego markera z permanentnym tuszem.
And then the question is, what will I, where will I draw?
Następne pytanie powstało, gdzie mogę narysować?
So she found her little sister.
Więc znalazła swoją siostrę.
Don't you wonder how long it took for that skin to wear off?
I możecie się <laughs> zastanawiać, jak długo to trwało, żeby pozbyć się właśnie tej farby z y, twarzy siostrzyczki.
When you're a parent, there's all kinds of surprises.
Więc jako rodzic codziennie spotykamy się z różnymi niespodziankami.
And in the midst of the surprises, what does it take to be a good parent?
I te tak naprawdę jest, powstaje pytanie, na czym polega bycie dobrym rodzicem? Co trzeba zrobić, żeby być dobrym rodzicem?
And I'm aware that in our talk today, we won't cover everything there is to talk about when it comes to parenting.
I oczywiście wiem, że dzisiaj nie uda nam się mm, całego tego tematu zgłębić, co to znaczy być rodzicem, dobrym rodzicem.
But, but I would like to examine just one small part of parenting with you.
Ale chciałbym poruszyć taką małą, drobną kwestię dotyczącą rodzice, rodzicielstwa.
And what we're gonna look at is not just for, um, little babies, but for parenting of all ages.
I będziemy się przyglądać nie tylko rodzicom, rodzicielstwu malutkich dzieci, ale także rodzicielstwu na przestrzeni wszystkich lat rodzicielstwa.
And even if you've never had children, this will help you.
I nawet jeśli nigdy nie mieliście dzieci, to to też może być pomocne i użyte.
There's a famous story in Scripture that you would be familiar with.
Jest taka historia bardzo sławna w Biblii, którą na pewno znacie.
It's the story of a man who was appointed to be the leader of the Jewish nation.
Jest to historia człowieka, który został wyznaczony, aby przewodzić żydowskiemu narodowi.
The Jewish people in Egypt had, had suffered under slavery for four hundred years.
Żydowski naród w tamtym czasie cierpiał, był niewolnikami od ponad czterystu lat.
And their leader, Moses, said, there's a day coming when we will leave Egypt and go to the promised land.
I Mojżesz powiedział, że przyjdzie taki czas, że opuścimy to miejsce i udamy się do ziemi obiecanej.
So they went, they left Egypt and they began their walk through the Sinai Peninsula.
I opuścili Egipt i rozpoczęli swoją wędrówkę po półwyspie Synaj.
And they finally arrived at the river where the promised land was on the other side of the river.
I w końcu dotarli do rzeki i po drugiej stronie tej rzeki była ziemia obiecana.
And Moses stood up to give his farewell speech because he wasn't gonna go with them.
I Mojżesz wstał, żeby wygłosić przemówienie pożegnalne, dlatego że wiedział, że on dalej nie idzie.
And he said something profoundly different than anything they'd expected.
I w tym momencie wypowiedział słowa, które są zupełnie inne od tych, których się spodziewali.
And this was his final speech to the people.
I to była jego końcowa przemowa do ludu.
Okay.
Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jest jeden. Kochaj więc Pana swojego Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą i ze wszystkich swych sił. Niech te słowa, które ja dziś ci przykazuję, będą w twoim sercu. Wypalaj je swoim dzieciom, wpajaj je swoim dzieciom. Mów o nich, gdy jesteś w domu, gdy odbywasz podróż przed snem i kiedy wstajesz. Przywiąż je sobie jako znak do ręki i niech ci one będą przepaską na czole. Wypisz je także na odrzwiach swego domu i na swoich bramach.
This was Moses' concern as the people of Israel began to move into the promised land.
To było takim zmartwieniem Mojżesza, kiedy jego lud docierał do ziemi obiecanej,
They were gonna experience prosperity,
że doświadczą dostatku,
and they would have liberty, and they would pursue their own happiness.
doświadczą wolności, będą podążali za szczęściem.
And Moses wanted their children to know about their faith.
A Mojżesz bardzo pragnął, aby dzieci poznały wiarę w Boga.
When we talk about families within the, with, when, when we talk about parenting within Scripture, it's always about the children's faith.
I kiedy widzimy, patrzymy na słowo, widzimy, że jeśli chodzi o rodzicielstwo, to to zawsze jest oparte o taką obawę, żeby przekazywać dalej Boże Słowo, żeby docierać do dzieci z wiadomością o Bogu.
Parents have a responsibility to raise their children to know God.
Rodzice mają odpowiedzialność, aby tak wychować swoje dzieci, aby one znały Boga.
But that's very difficult to always raise our children to know God, isn't it?
Ale jest to bardzo trudne, żeby wychować swoje dzieci tak, aby one pozostały i znały Boga.
And I'm aware, I'm aware that even this topic is difficult for some here today because you've never had children.
I wiem, że ten temat może być również trudny dla nie, niektórych z was, ponieważ może nigdy nie mieliście dzieci.
So how do we, with sensitivity, approach this topic?
Więc y, chcielibyśmy podejść tak delikatnie do tego tematu.
I'm aware of this when it comes to little ones.
Wiem, że jeśli chodzi o tych malutkich,
All children are to be treated with great care.
wszystkie dzieci powinny być traktowane z wielką troską.
And all of us are responsible for those children, even if we're not particularly their biological parents.
I my tak naprawdę wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za te dzieci, nawet jeśli nie jesteśmy ich rodzicami.
We have a responsibility to raise children to know Jesus Christ.
Bo naszą odpowiedzialnością jest, żeby um, prowadzić dzieci, w, aby one poznały Jezusa Chrystusa.
God expects all of us to work to see each child and young person come to a personal relationship in, the, in Jesus Christ.
Bo Bóg oczekuje od nas wszystkich, że będziemy pracować nad tym, aby każde dziecko i każdy młody człowiek osobiście zrozumiał cel życia Jezusa Chrystusa na ziemi.
So how do we do that?
Więc jak to zrobić?
There's a well-known passage of scripture in the book of Proverbs,
Jest jeden taki werset w Księdze Przypowieści Salomona.
written some three thousand years ago.
I on został napisany ponad trzy tysiące lat temu.
It reads this way.
I tak jest y, przetłumaczony.
Wychowuj chłopca stosownie do jego drogi, a nie zejdzie z niej nawet w starości.
That's the promise of Scripture. Raise them in the faith and they should follow.
Wychowuj chłopca w wierze, a nie odejdzie od niej.
And we say that's our promise.
To jest taka obietnica.
And yet we all know of parents who've done all they could to follow Moses' call to f- teach their children right.
Ale zdajemy sobie sprawę i znamy wiele takich rodziców, którzy zrobili wszystko, co ich w mocy, żeby iść za tymi słowami.
Yet their children grow up and choose to reject our faith.
Jednak ich dzieci dorosły i wybrały, aby odrzucić tę wiarę.
We call them prodigal children.
Nazywamy ich marnotrawnymi dziećmi.
Please listen very carefully to, today to, for anyone who has a prodigal child.
I proszę dziś słuchajcie uważnie, szczególnie ci z was, którzy mają takie dzieci.
Perhaps they are far from God right now.
Może dzisiaj są daleko od Boga.
And perhaps their lifestyle is more than disappointing.
I może ich styl życia jest bardziej niż y, rozczarowujący dla nas.
Perhaps their life choices at times have even been embarrassing.
A być może nawet wybory ich życia są dla nas wstydem.
And you're holding on to this passage of Scripture.
Ale my trzymamy się tego wersetu, tego jednego kawałka z Bożego Słowa.
You're waiting, you're waiting for the day when you hear that your son or your daughter, your grandchild has begun following Jesus again.
I czekamy na ten moment, na tą wiadomość, kiedy twój syn czy wnuk zacznie iść za Chrystusem ponownie.
And what Solomon is saying is that if you raise your children right and teach them about the realities of God,
I Salomon mówi, że jeśli będziemy uczyć nasze dzieci Boga i wychowamy ich w poznaniu Słowa,
teach them about Jesus,
będziemy ich uczyć o Jezusie,
and eventually they will come back.
to w końcu wrócą.
We're all, some of us are waiting for the eventually.
I wielu z nas czeka na to w końcu.
It doesn't mean that everything is gonna be repaired.
Nie oznacza to, że wszystko zostanie naprawione,
What it does mean is that as you pour, have poured into the life of your child, one day that will bear fruit.
ale wiemy, że wszystko to, co wle, wlaliśmy w nasze dzieci, jak były małe, to to kiedyś przyniesie owoc.
Maybe you've already waited for years.
Może już od wielu, wielu lat czekasz.
Please be encouraged. Keep waiting. Keep praying.
Proszę, bądź zachęcony, czekaj, dalej,
Keep, keep pouring into the life of your child in ways that honor God.
dalej inwestuj w to życie swojego dziecka, dalej, yy, dalej jakby wlewaj tą dobrą wiadomość, Ewangelię w niego.
See, we all want our kids to be whole and healthy. We want our families to be whole and healthy.
Wszyscy chcemy, aby nasze dzieci były zdrowe, aby były do, mm, dobre. Wszyscy chcemy, aby nasze rodziny były dobre i zdrowe.
Th- that was the hope of, uh, humanity from the very beginning.
I to była ta nadzieja ludzkości od samego początku.
You see it from the very days of the beginning of humanity with Adam and Eve.
Widzimy to już na samym początku od Adama i Ewy.
And you see it all the way until when Jesus was with children when he was on, on the earth.
I widzimy to również w momencie, kiedy Jezus przebywał z dziećmi.
And he always made time for children.
I On zawsze znajdywał czas dla dzieci.
Here's a passage of scripture from Mark chapter ten.
I tu mamy werset z Ewangelii Marka, z rozdziału dziesiątego. Przynosili też do Niego dzieci, aby je dotknął. Uczniowie jednak byli temu niechętni. Gdy Jezus to spostrzegł, oburzył się i powiedział im: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie i nie przeszkadzajcie im, do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zapewniam was, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, na pewno do niego nie wejdzie. Po czym brał je w ramiona i błogosławił, kładąc na nich ręce.
I love this scene.
Kocham ten obraz.
You have Jesus' disciples. You, they have his, they're like his political handlers.
Mamy tutaj uczniów Jezusa, którzy są jakby odpowiedzialni za cały obraz polityczny Jezusa.
And they've got, they have the agenda lined up for the whole day.
I oni mają wypełniony kalendarz na cały dzień, co Jezus będzie robił.
And in their mind, there wasn't, there wasn't time. It was too busy to have children.
I w ogóle mm, rozmowa z dziećmi nie, nie miała tam miejsca w tym kalendarzu.
And Jesus stopped all the activities to put his hands on the children and bless them.
A Jezus zatrzymał wszystkie te swoje czynności, które miał zaplanowane, aby być z dziećmi, aby je błogosławić.
Can you imagine him getting down on one knee and looking at those children eye to eye?
Czy możecie wyobrazić sobie, jak ukląkł na jedno kolano, aby spojrzeć dzieciom oko w oko?
Can you imagine him delighting in their smiles and their wiggles
Jak zachwycał się ich uśmiechami i ich wybrykami, czy
and their messed up hair
i tymi roz, rozwichrzonymi włosami.
and the leftovers of, leftovers of lunch are still on their cheeks?
I może pozostałości lunchu na policzkach.
It's a powerful image of Jesus putting his hands on the children and blessing them.
Jest to naprawdę taki silny obraz tego, jak Jezus kładzie swoje ręce na dzieci i je błogosławi.
And those of you who are young here today, this is what we would like to do for you today.
I ci, którzy są młodzi tu wśród nas, którzy są dziećmi, chcielibyśmy dzisiaj też coś takiego dla was zrobić.
We would like you to understand that Jesus blesses you.
Bo chcielibyśmy, abyście rozumieli to, że Jezus wam błogosławi.
This idea of putting hands on children and blessing them is found throughout Scripture.
W całej Biblii, w całym Piśmie możemy znaleźć ten, tą myśl błogosławienia dzieci, błogosławieństwa dzieci.
We even have a story in Scripture where it went poorly, where it didn't work out correctly.
Mamy nawet taką historię w Biblii, gdzie to nie za bardzo się udało. Troszkę było poprzestawiana kolejność.
Two young men came into their blind father to ask for them to bless him, bless them.
Dwóch młodych ludzi przyszło do swojego ślepego ojca, aby być pobłogosławionymi.
One came early and took all the blessing.
Jeden przyszedł wcześniej i zabrał całe błogosławieństwo,
The second one came late and missed it.
a drugi się spóźnił I przegapił to błogosławieństwo.
And this is what happened to the second one, Esau.
I to, co się stało z Ezawem później. Ledwie Izaak pobłogosławił Jakuba i ledwie Jakub od niego wyszedł, z łowów wrócił jego brat Ezaw. Również on przyrządził potrawę i przyniósł swemu ojcu. Niech mój ojciec wstanie, zaprosił, i niech skosztuje z łowów swego syna, aby potem mógł mi błogosławić. Kim ty jesteś? Zapytał Izaak. To ja, Ezaw, usłyszał, twój syn pierworodny. Izaak zadrżał. Kim więc był ten, zapytał, który był tu przed tobą? Przyniósł mi potrawę z tego, co upolował, ja zjadłem i pobłogosławiłem go i będzie on błogosławiony. Gdy Ezaw usłyszał słowa ojca, wydał z siebie gorzki krzyk rozpaczy. Potem jęknął, mnie też pobłogosław, ojcze.
Esau is concerned that he's not gonna get the blessing of his father.
I za, y, y, Ezaw bardzo się wystraszył tym, że nie, nie dostanie błogosławieństwa od ojca.
And there's bitterness in the story.
I jest tam bardzo dużo takiej goryczy w tej historii.
That, that bitterness is biting into the very depths of Esau's soul.
I ta gorycz tak naprawdę wgryza się już na stałe w, we wnętrze Ezawa.
And that longing to be blessed by his parent is echoed by people of all ages.
I to tak naprawdę ta, ta potrzeba bycia błogosławionym przez rodziców widoczna jest w wielu, wielu ludziach.
There's that sense within all of us. Do I, are, are my parents proud of me?
Bardzo wiele osób, a tak naprawdę może każdy z nas ma takie poczucie, czy moi rodzice są ze mnie dumni, czy, czy, czy widzą.
Am I doing what my, am I doing what my mother and father want me to do?
Czy robię to, co moi rodzice chcą, abym ja robił?
Do they bless what I do?
Czy błogosławią to, co ja robię?
And in the Bible, there's this biblical practice of parents blessing their children.
A w Biblii jest taka cudowna praktyka błogosławienia dzieci przez rodziców.
What's involved in this blessing? What's involved in this blessing? What's it involved?
Co, co zawiera to błogosławieństwo?
Well, it's what all ch- children need.
To jest to, co wszystkie dzieci potrzebują.
Within the scriptures, it's an act where parents actually speak a blessing over their children.
Jest to taki akt, kiedy rodzice wypowiadają słowa błogosławieństwa nad swoimi dziećmi.
And parents speak a blessing over their children, whether they be five or fifty.
I mogą rodzice wypowiadać słowa błogosławieństwa nad dziećmi bez względu na to, czy te dzieci mają pięć lat, czy pięćdziesiąt.
And these are the aspects of a biblical blessing.
I to są takie aspekty biblijnego błogosławieństwa dla dzieci.
Usually the child is touched.
Zazwyczaj w, Musi być dotyk.
Remember, Jesus reached down and touched the children.
Wiemy, że Jezus wyciągnął swoje ręce i dotykał dzieci.
There's usually a spoken message of how the parent feels about the child.
A także przekaz słowny, to w jaki sposób rodzic czuje, odczuwa, co odczuwa względem dziecka.
And the child learns of his or her value in the eyes of the parents.
I wtedy dziecko lub dorosły dowiaduje się o swojej wartości w oczach rodziców.
Usually there's a statement about what the future holds.
Jest też taki obraz tego, co przyniesie przyszłość.
And there's an active commitment saying, I will do all I can to put in place these, these blessings in your life.
A także wymaga takiego aktywnego zaangażowania i powiedzenia tego, że zrobię wszystko, żeby to błogosławieństwo w twoim życiu mogło być spełnione.
So we're gonna ask you to bless the children today
I dzisiaj będziemy was prosić, abyście błogosławili dzieci
and, and to use a language that they understand.
i używali języka takiego, który one będą rozumiały.
And if you don't have children, we're still gonna ask you to participate in this part of our worship service.
Ale jeśli nie macie swoich dzieci, to i tak będziemy was prosili, abyście brali w tym udział.
We're, we're, we're gonna put, we're gonna practice doing this.
Będziemy ćwiczyć, jak to zrobić.
And what we're gonna do is when the kids come back from their class right now,
I kiedy za niedługo przyprowadzimy dzieci z powrotem ze swoich zajęć,
then we're gonna say a blessing over them.
wypowiemy słowa błogosławieństwa nad nimi.
And if you're a parent, you can put your hand on your child.
I jeśli jesteś rodzicem, możesz wyciągnąć swoje ręce i położyć je na swoim dziecku.
Or maybe your son is here and he's forty-five years old.
A może twój syn jest tutaj i ma czterdzieści pięć lat.
And you go, this is getting really weird now.
O, to jest trochę dziwne teraz.
But this is what the Bible says to do.
Ale to jest to, czego uczy nas Biblia.
And we're, we're gonna take our, our, our blessing from, um, a story within Scripture.
Weźmiemy nasze słowa błogosławieństwa z historii w Biblii.
Um, Moses told the, his priests to say particular words over the people of Israel.
Mojżesz przekazał słowa swoim kapłanom, w jaki sposób mają błogosławić lud.
And they were to say this, the Lord bless you.
I używają takiego błogosławieństwa. Niech ci błogosławi Pan i niechaj cię strzeże. Niech Pan rozjaśni nad tobą swoją twarz i niech przychylny ci będzie. Niech ku tobie skieruje Pan swój wzrok i niech zawsze darzy cię pokojem.
So let's stand together.
Więc wstańmy razem.
And the kids are back.
Dzieci wracają
And we're gonna practice one time.
i raz przećwiczymy.
So let's say it out loud together one time.
Więc razem na głos powtórzmy słowa tego błogosławieństwa.
Okay.
Niech ci błogosławi Pan i niechaj cię strzeże. Niech Pan rozjaśni nad tobą swoją twarz i niech przychylny ci będzie. Niech ku tobie skieruje Pan swój wzrok i niech zawsze darzy cię pokojem.
So I know that every, not everybody has a child here today.
Wiem, że nie wszyscy mają dzisiaj tutaj ze sobą swoje dzieci.
And maybe you've never had a child yet.
A może jeszcze nie macie dzieci?
Or perhaps your children are far away.
Albo wasze dzieci są gdzieś daleko.
But if you've got a kid here, if you've got a child here, can you get with your, with your child?
Ale jeśli macie dzieci, czy możecie yy, przyjść ze swoimi dziećmi?
And again, he or she might may be five, or she may be, he may be fifty.
I może to dziecko mieć pięć lat, a może mieć pięćdziesiąt.
So we'll let you go around and meet, get everybody.
Więc stańcie ze swoimi dziećmi.
And if you don't have a child here, either young or old,
Ale jeśli nie ma tu waszych dzieci, albo dorosłych, albo młodych,
maybe in your, in your imagination you can s-, imagine saying this over your child.
możecie w waszej wyobraźni też wyobrazić sobie, że wypowiadacie te słowa nad swoim dzieckiem.
So children, we want you to hear that you are very important to us.
Dzieci, chcemy, abyście dzisiaj usłyszały to, że jesteście dla nas bardzo ważne.
You're very important to this church,
Jesteście ważne dla tego kościoła.
and you're very important to your parents and grandparents.
Jesteście ważni dla swoich rodziców i dla swoich dziadków.
We pray that great things happen in your life.
I modlimy się, aby wielkie rzeczy wydarzyły się w waszym życiu.
And we pray that God's best plans become your plans.
I modlimy się, aby Boże najlepsze plany stały się waszymi planami.
We want you to walk with Jesus Christ all the days of your life.
Chcemy, abyście podążali za Jezusem przez wszystkie dni waszego życia.
And while this may feel a little awkward,
Może to wydaje się troszkę dziwne.
mommy, mom and dad are gonna touch me.
O, rodzice będą mnie teraz dotykać, <laughs> przytulać.
It is a touch of love,
Ale to jest dotyk, przytulenie miłości
and it's a blessing of great expectations for the future.
i błogosławieństwo oczekiwań wobec przyszłości.
So your parents are gonna put their hands on you right now,
Więc wasi rodzice położą ręce na was i będą na was patrzeć.
and they're gonna look at you, and this is their plan and hope for you.
I to jest ich marzenie i nadzieja dla was.
Here, let's say it together.
Powiedzmy to razem. Niech ci błogosławi Pan i niechaj cię strzeże. Niech Pan rozjaśni nad tobą swoją twarz i niech przychylny ci będzie. Niech ku tobie skieruje Pan swój wzrok i niech zawsze darzy cię pokojem.